Na początku grudnia nasza szkoła postanowiła wprowadzić nową tradycję – przerwy aktywne. Pomysł był taki, że zamiast siedzieć na korytarzu, każdy uczeń musi w trakcie długiej przerwy wykonywać jakieś ćwiczenia. Dyrekcja uznała, że to poprawi zdrowie i rozładuje napięcia. Pierwszego dnia wyglądało to jeszcze niewinnie. W sali gimnastycznej rozstawili materace i kazali nam robić pajacyki. Ale szybko zrobiło się dziwnie. Na drugiej przerwie nauczyciel od W F u wyciągnął gwizdek i kazał całej klasie biegać w kółko. Kto stał pod ścianą, dostawał uwagę za brak aktywności. Niektórzy zaczęli kombinować. Ktoś udawał kontuzję, inni nagle przypominali sobie o wizytach u pielęgniarki. Największą legendą został Paweł, który przyszedł na przerwę z temblakiem i twierdził, że lekarz zalecił mu absolutny spokój. Później wyszło, że to była zwykła ściereczka owinięta wokół ramienia. Najgorsze było to, że każda przerwa miała inny zestaw ćwiczeń. W poniedziałek pompki, we wtorek skoki na skakance, w środę przysiady, a w piątek dyrekcja wymyśliła taniec integracyjny. sto pięćdziesiąt osób na korytarzu tańczących w rytm przypadkowej muzyki z głośnika, tego nie da się zapomnieć. Po dwóch tygodniach rodzice zaczęli się buntować, że dzieci wracają do domu bardziej zmęczone niż po W F-ie. Dyrekcja trochę się obraziła, ale zawiesiła program. A ja teraz, kiedy mam zwykłą przerwę, czasem łapię się na tym, że automatycznie zaczynam robić pajacyki. Trauma została.